Żaneta Baczyńska, Studio Myglogow. Witamy, Żaneto.
Dzień dobry Państwu.
Witamy, bo za chwilkę rozpoczynamy piąty jubileuszowy Festiwal Teatrów Ulicznych. Powiedz, co będzie się działo w Głogowie?
W tym roku zaplanowaliśmy piąty Festiwal Teatrów Ulicznych w trzech różnych datach. Pierwszego sierpnia zapraszamy serdecznie na plac przed teatrem, w naszym standardowym miejscu. I tutaj jest ukłon w stronę naszych najmłodszych widzów i zapraszamy Państwa specjalnie na animację dla dzieci o tytule Skok w blok. Będzie mnóstwo spektakli, e, krótkich mini etiud teatralnych, właśnie dla dzieciaczków, razem z lalkami, razem z żywym aktorem, interakcja pełna z dzieciaczkami, będzie malowanie twarzy, będzie film na zakończenie całego dnia. E, także tych atrakcji będzie bardzo dużo. Od godziny piętnastej do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści zapraszamy, będzie się działo.
A to dopiero początek.
Tak, to jest dopiero początek. Kolejny dzień festiwalowy jest to niedziela, trzeciego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej. Zapraszamy w to samo miejsce, tym razem ze spektaklem, em, można śmiało powiedzieć, em, dla osób dorosłych na pewno, dla młodzieży też jak najbardziej. Jest to spektakl dosyć ciężki, ale w wykonaniu fantastycznej grupy teatralnej, e, Teatru Biuro Podróży z Poznania. Mieli oni przyjemność zaprezentować ten spektakl już w wielu miejscach w Polsce. Rozkochali swoją publiczność na festiwalu na Malcie, tutaj poznańskiej. E, także no, nie mogliśmy przejść obojętnie obok takiego spektaklu i zaprosiliśmy ten spektakl do nas do Głogowa, spektakl Świniopolis. I tutaj mamy odniesienie delikatne do folwarku zwierzęcego George'a Orwella, kiedy to y, świat jest opanowany przez świnie. I w tym momencie pokazujemy tą nadrzędną rolę rodziny, która opiekuje się tymi małymi istotami, które są, e, ale finał nie jest taki oczywisty. Spektakl jest ciężki, ale rewelacyjny w odbiorze. Także naprawdę polecam każdemu. Jest to ukazanie takiej rzeczywistości smutnej i brutalnej, ale w świetnym wykonaniu.
Czyli można powiedzieć, że każdy znajdzie coś dla siebie i ten młodszy, ten starszy. Na pewno warto się tam wybrać z całymi rodzinami.
Dokładnie tak. Jest to zawsze taki moment, kiedy możemy też przez ten teatr uliczny edukować. Także to jest bardzo fajne, gdy mamy tutaj naszego takiego młodego widza, który widzi zupełnie inne spojrzenie, zupełnie inną rzeczywistość. Może się w niej odnaleźć, nie musi, ale dajemy mu taką opcję i taką szansę.
A w ogóle słyszałem, że wielka lalka, wręcz ogromna, ma się pojawić na głogowskim rynku. Czy to prawda?
Tak, to jest prawda i to już dziesiątego sierpnia mamy spektakl Teatru Kliniki Lalek, który będziemy gościć o godzinie również dwudziestej pierwszej, bo chcemy zagwarantować naszym gościom najlepsze doznania, też również te wizualne, bo na tym się będzie opierał też ten spektakl.
E, dlatego robimy go po zmroku. Kosmiczna podróż Gullivera, czyli opowieść dosyć niecodzienna, bo jesteśmy na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to wchodzimy w erę wodnika. E, I ta era wodnika ma oznaczać światu nową rzeczywistość. No i ta rzeczywistość faktycznie się pojawia, gdy zamiast normalnie jak spada meteoryt na Ziemię, tutaj w tym momencie spada wielkie jajko. I tylko Gulliver może uratować Ziemię przed tym jajkiem i odesłać go znowu w kosmiczną podróż. Także, drodzy Państwo, przepiękny spektakl, bardzo widowiskowy. Dzieci, dorośli, młodzież, e, osoby starsze, wszystkich serdecznie zapraszamy, bo będzie to niecodzienne widowisko i będzie ogromne. Bardzo widowiskowe. Zapraszamy serdecznie.
No właśnie, można powiedzieć, że taka piękna tradycja, bo po raz piąty teatr wychodzi na ulicę i można powiedzieć śmiało, że cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Tak, co roku organizujemy taki festiwal teatrów ulicznych. Nie ograniczamy się tylko i wyłącznie do budynku, tylko wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom naszych mieszkańców. To oni są dla nas najważniejsi i dlatego jest to też bardziej dostępne. Wszystkie nasze wydarzenia mamy wtedy na wstępie wolnym, także nie potrzeba tutaj żadnych wejściówek, żadnych biletów. My wychodzimy do Państwa i jesteśmy z Państwem na placu i tak samo jak Państwo odbieramy te nasze wydarzenia, bawimy się i spędzamy razem czas.